Witam, witam, witam. Z tej strony K0XU, a dzisiaj pokażę wam 7 botów, które będą ci potrzebne po prostu na serwer. Więc jak jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, proszę cię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka w górę. Bądź po prostu na bieżąco i za niedługo będzie od zera do profesjonalisty, czy od zera do programisty. Ale to już niebawem. Więc tak. Zanim jeszcze przejdziemy, chciałbym Wam podziękować za wyświetlenie pod ostatnim poradnikiem. Tutaj lajki 2 na 1. No. 250 lajki jest już nieważny. Od zera do profesjonalisty będzie w ustalonym terminie, gdzie możecie popatrzeć na mojego Discorda. Zapraszam także do mojego Discorda K0XU, gdzie jest w pełni dopracowany serwer mojego autorstwa, gdzie się nad tym męczyłem 24 godziny. Jest to wszystko dopracowane, regulamin, weryfikacja i tak dalej. Ogółem oprócz tego jest bardzo ciekawa atmosfera, ciekawe są ciekawi widzowie, ciekawi członkowie, no bo to nie tylko są widzowie, tylko też członkowie, a także i moi przyjaciele. Zapraszam Was do obejrzenia tego poradnika. Na pierwszym miejscu wchodzi Karlbot. Karlbot jest to bot z weryfikacji, którego możecie użyć. W sensie inaczej, Karlbot jest to bot zajmujący się autorolami, moim zdaniem. Tam można też na panelu spojrzeć na coś innego, ale ja to używam po prostu do autoroli, bo z innych, na przykład jak BD, czy jak to ten bot się nazywa, no niestety, ale trudno się z niego korzysta, dlatego wolę korzystać z podstawowego bota do autoroli, czyli Karlbota. Na drugim miejscu, gdzie w poprzednim poradniku mówiłem Wam Disboard. Disboard zajmuje się reklamowanie serwerów. I oczywiście tutaj na serwerze można podbijać <clears throat> i wtedy jest ulepszany. Na trzecim miejscu wchodzi bot Dyno. Dyno zajmuje się Zajmuje się zabezpieczeniami przed na przykład innymi linkami do Discorda, przed na przykład wulgarnych słów. No i tak dalej, użycie przemocy i tak dalej. Moim zdaniem ten bot jest bardzo użyteczny, naprawdę mi ułatwia w dążeniu do celu. W sensie w sensie nie w dążeniu do celu, tylko ono mi pomaga po prostu w moderacji, czyli jak na razie, jak administratorzy, moderatorzy mają to gdzieś lub po prostu są nieaktywni, to zawsze jest pod ręką Dyno. On zawsze mi pomaga. Na czwartym miejscu jest Mi6. Mi6 jest to moim zdaniem podstawowy bot do wszystkich serwerów. Jest prawie na każdych serwerach innych członków. Mi6, no to jest... No, ja go używam ogólnie do powitania, do pożegnania. Kiedyś go używałem do tego, że jak członkowie wchodzili, no to dostali automatycznie rolę. Teraz niestety ta funkcja jest w premium, gdzie to musiałem się przenieść do ProBota, o którym zaraz powiem. Choć Mi6, no, ciągle zmienia te pakiety. No, nie pakiety, tylko rzeczy za premium i tak dalej. Na przykład raz jak mogło się za darmo promować, no, w sensie no jak wysyłało się film i to Mi6 akurat wysyła to też na Discorda, było to za darmo, teraz jest to w wersji premium. Niestety, tak się wkurzyłem. Teraz muszę się promować ręcznie. Promować te filmy ręcznie. Probot. Probot jest to bot nie, tak jakby też wielofunkcyjny. Coś podobnego do VBota, tylko że to jest... Probot jest to w wersji takiej... Jakby to wam wytłumaczyć. W wersji biedniejszej niż VBot. Probot może nawet dawać innym rolę, może nawet auto też rolę robić, automoderację, powitanie, pożegnanie. No i ogółem z tych najważniejszych rzeczy.
No. Rytm to jest szósty, przedostatni bot na moim serwerze. Rytma używa się głównie do muzyki. Chociaż moim zdaniem, bo ja tam nie wiem, czy tam do moderacji też się nadaje. Raczej nie. To jest taki bot muzyczny. Z niego się no, rzadko się korzystać, no ale jak ktoś ma na przykład, nie wiem, serwer taki, że częściej też słuchacie muzyki na serwerze, no to właśnie ten rytm przyda wam się na serwer każdy. I ostatni bot jest to Statit, bardzo użyteczny bot do statystyk. To jest też taki wielofunkcyjny, coś podobnego do Probota, do VBota. No. Tylko że ono ma jeszcze funkcję statystyki, to jest trochę lepszy bot niż Probot. Z tych moich botów to ja powiedziałem wszystko. Teraz wam opowiem mój jeden bot, który jest zakazany do odcinka.